Wiadomości obiegły krajowe media, w centralnej Polsce doszło do dramatycznych wydarzeń. Na miejscu pracują służby, poszkodowani przewożeni są do okolicznych szpitali. Wiadomości o dramatycznym wypadku w stolicy kraju obiegły media, na miejsce wezwano służby, trwa pilna akcja ratunkowa. Poszkodowani transportowani są do szpitali, częściowo zablokowano ruch w okolicy. Policja rozpoczęła dochodzenie, ustalane są szczegóły porannej tragedii. Wiadomości o karambolu w centralnej Polsce obiegły krajowe media. Dzisiaj w godzinach porannych na Pradze-Północ w Warszawie doszło do dramatycznego karambolu, w którym udział wzięło pięć pojazdów. Samochody zderzyły się ze sobą na ulicy Radzymińskiej na wysokości marketu Obi. Aktualnie trzy pasy ruchu w kierunku Wołomina są zablokowane, a ruch odbywa się czwartym pasem. Zderzyło się ze sobą pięć pojazdów. Trwa ustalanie przyczyn kolizji, przekazał nadkom. Jarosław Florczak, oficer prasowy Komendy Stołecznej Policji. Dramatyczne wiadomości z Warszawy. Dwie osoby trafiły do szpitala w wyniku zderzenia, ranne zostały dwie osoby, poszkodowani trafili do szpitala. Nie wiadomo, w jakim są stanie i czy ich życie jest zagrożone. Policja rozpoczęła dochodzenie w sprawie, funkcjonariusze starają się ustalić przyczyny oraz przebieg zdarzenia. dwa. trzy. Na razie nie podano również informacji o tym, czy w momencie wypadku kierowcy pojazdów byli trzeźwi. Na miejscu dalej pracują służby, wciąż trwają również utrudnienia na drodze. Źródło: Super Express.